Nie bój się, nie gryzę. Co to jest esport?
A to nie wiem.
Nie wiem.
Turniej gier komputerowych? Coś śmiga?
Nie, nie, nie gramy w ogóle na komputerze.
Ja też, ja też nie gram.
Dziękuję bardzo. Co to jest esport?
E-sport, internetowy sport, głównie najsławniejszy teraz grą jest League of Legends, są jeszcze gry z innych gier Blizzarda. Także no nie wiem, no są z Warcrafta zawody.
Słuchaj, e, ostatnio był taki turniej tutaj, nie wiem, czy kojarzysz.
Masters. Intel Extreme Masters.
Zobacz, jak wie! Dziękuję ci bardzo.
Nie wiem.
Nie kojarzy się panu nic?
No a sport? Tak.
Turnieje gier komputerowych?
Ale to ja nie jestem w tym dobry.
E-sport? Nie mam pojęcia.
No ale co się pani tak wydaje jakoś?
No nie wydaje mi się nic. E-sport?
Coś internetowego?
No zazwyczaj wszystko, co jest E przed tym, no to to jest elektroniczne, internetowe. Więc może to jest jakiś e-sport, elektroniczny sport. Aczkolwiek trudno mi w to uwierzyć. Ale w dzisiejszych czasach jest wszystko możliwe, także...
Dziękuję bardzo.
A dowiem się?
To są gry komputerowe, proszę pani.
O, ja nie gram w gry komputerowe, mój mąż gra.
Dziękuję bardzo uprzejmie. Co to jest e-sport?
E, no jest to elektroniczna rozrywka, tak? Gry komputerowe.
A jakie gry komputerowe?
E, no sie te sieciowe wszystkie, typu League of Legends, Smite, Dota, tak dalej, tak dalej.
E, tutaj ostatnio ma miejsce jeden turniej. Kojarzysz może?
Extreme Masters? Tak. Byłem na pierwszym, na tym teraz nie byłem. Jakoś go przegapiłem po prostu, więc o tym obecnym, co teraz był w styczniu, nie jestem w stanie nic powiedzieć.
Super, dziękuję bardzo.
E-sport, no to są sporty gier komputerowych.
Wow, wszyscy wiedzą, co to jest e-sport. Słuchaj, ostatnio miał miejsce tutaj jakiś turniej. Nie wiesz jaki?
No Intel Extreme Masters. Finał ogólnoświatowy w Katowicach, gdzie był przywieziony puchar, grali w League of Legends i Star StarCrafta dwójkę i nie, Counter Strike. O.
Kto wygrał w Counter-Strike'a, to już będzie bonus.
Oj, to nie wiem, bo niestety byłem tylko jeden dzień, bo mi praca nie pozwoliła, byłem tylko na pierwszym dniu na otwarciu i byłem tam głównie z powodu WOTA, bo sam gram.
Super, dziękuję bardzo. Jedno szybkie pytanie, proszę pana. Co to jest e-sport?
Co?
E-sport.
Nie wiem.
Przepraszam, zapatrzyłem się. Co to jest? Cięcie. Przepraszam cię bardzo, co to jest e-sport?
O ja. <laughs> Nie.
Co takiego?
E-sport.
Podejrzewam, że to jest coś z telewizją? <laughs> Czy...
Elektroniczne bardziej?
Internetowe?
Hmm.
Komputerowe?
O, gry komputerowe, ale to nie moja działka.
Dziękuję bardzo.
Coś pewnie związanego z eksportem może.
Z eksportem?
Tak się kojarzy.
E-sport?
Tak jest.
Chyba coś związane z internetem.
No a jakby pan miał strzelać?
No to bym strzelił, że to jakiś, no jak e-sport, mamy e-prasę. Wydaje mi się to coś związane z internetem i sport. Na internecie, tak mi się wydaje. Nie wiem, nie spotkałem się z określeniem.
A coś z grami komputerowymi może?
Oj, to nie ja, nie ten wiek. <laughs>
Bardzo łatwe pytanie, co to jest e-sport?
O kurczę, a to wiem, to tak jak Dota, LoL i te wszystkie takie, tak? No to się tam gra, no są takie gry no, wieloosobowe, to już w pięcioosobowej drużynie. No ostatnio były zawody w Dotę wczoraj i wygrało e, jakąś newbie.
Ta wiedza. E, słuchaj, jeszcze jedno pytanie, bo ja widzę, że jesteś...
Więcej, więcej nie wiem.
Jedno szybkie pytanko. E, Intel Extreme Masters, mówi ci to coś?
E, no coś świta, ale nie bardzo, bo ja nie jestem dobra w te klocki.
Dziękuję bardzo. Co to jest e-sport?
Jak?
E-sport.
Nie wiem, nie wiem.
Nie kojarzy ci się coś na przykład z internetem?
No trochę.
A wiesz może, co to jest Intel Extreme Masters?
Nie, nie.
Dziękuję bardzo.
Sklep. Mhm, tak mi się wydaje.
Coś internetowego może bardziej?
Jakiś sklep internetowy? No to nie wiem, sorry, nie wiem.
Okej. Co to jest e-sport?
E-sport? No, a podejrzewam, że jakaś strona e, internetowa, na której leci sport.
A nie coś z grami komputerowymi może związane?
O, nic nie wiem, na ten temat nie wiem, nie gram.
Kojarzysz może coś takiego, jesteś z Katowic w ogóle?
Tak, tak.
Kojarzysz coś takiego, co się nazywa Intel Extreme Masters w Spodku?
E, wielka impreza, tysiące ludzi walczą ze sobą, tak? To jest to? E, tak, nawet byłem na czymś takim, co prawda zawodowo, nie jako kibic, ale, ale fantastyczna impreza i wydaje mi się, że rozwija się to e, co, z każdym, z, z każdym rokiem coraz bardziej.
E-sport? No nie wiem, naprawdę.
Coś panu kojarzy?
Co, może z jakąś firmą.
A coś z internetem związane może?
Możliwe, że to jest właśnie e-sport, no jeżeli e-sport, no to znaczy się, że coś z e-sportem, czyli eksport, import. Yy, możliwe, że to tak.
E-sport? Pewnie jakiś portal sportowy.
Bardziej związany z grami komputerowymi może?
E-sport. Być może, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Nie, nie gram w gry, ani też jakoś szczególnie się nie interesuję ani sportem, ani, ani grami komputerowymi, <laughs> także ciężko jest mi powiedzieć.
A słyszałaś może o czymś takim jak Intel Extreme Masters w Katowicach?
Yy, to jest to takie w Spodku, co się odbywa, tak? To słyszałam, słyszałam. Wielkie wydarzenie.
Dużo ludzi? Nie wiem, nie wiem. Wiem, że to jest wielkie wydarzenie i bardzo dużo osób w to, jest w to zaangażowanych i generalnie gracze walczą o jakąś mega dużą nagrodę pieniężną. <laughs> To wiem, to wiem na pewno, ale coś więcej ciężko mi powiedzieć.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jedno szybkie pytanie do was. Chodź tutaj.
Ten...
Co to jest esport?
No, gry komputerowe. Wiem, bo oglądam twoje streamy. Wiem, kim jesteś, znam cię. <laughs>
Okej, posłuchaj, jedno szybkie pytanko. Ostatnio miał tu miejsce pewien turniej. Jak się nazywał?
I M.
Rozwiń skrót.
Inst- Intellect Extreme Masters.
Okej, on zna mnie, on zna Intel Extreme Masters i zna esport. Ja nie wiem, muszę uścisnąć ci dłoń.
O, ale super. <laughs> To nie, to chyba już... No to chyba już jej nie umyję, co? <laughs>